Cześć moi drodzy, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Um, zmieniłem olej i chciałbym sobie poresetować i poustawiać dobrze inspekcje serwisowe. Inspekcja olejowa, inspekcja serwisowa. Był taki film, dam Wam tutaj link u góry, ale on był ponad trzy lata temu, prawie cztery. Jak to tutaj sobie z kompa poustawiać z V C D S a. Najpierw zobaczcie, co mi się pokazuje. Wymiana oleju ze sto kilometrów. No ja ten olej właśnie sobie zmieniłem. Ile mam przebiegu? dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące. Yy, co ile ja mam ustawione, słuchajcie, to zaraz przeniesiemy się do kompa. Co ile mam ustawione um, serwis olejowy? Zaraz zobaczymy, bo nie pamiętam. Wyostrz. B B B, B B B. Ciśnienie. Przeglądy. No sto kilometrów. Wymiana oleju za sto kilometrów. I dziewięćdziesiąt dwa dni. A przegląd za pięć sto. To jest przegląd ten tak zwany stały. I a wymiana oleju, no to jest wymiana oleju, no to tak się po prostu tu nazywa. Można sobie dwa przeglądy takie ustawić i one będą nam się przypominać. Słuchajcie, no to zajrzyjmy do kompa, bo tutaj na przykład w tym, jak zauważycie, nie widać, co ile macie ten wpisany w liczniku, w systemie przeglądów przebieg, przy którym Wam ta wymiana oleju wyskoczy. Nie wiem, może macie dziesięć, może piętnaście, może trzydzieści i co trzydzieści. Mi się wydaje, że wymianę oleju mam, że wymianę oleju mam co dziesięć lub jedenaście lub dwanaście, coś takiego ustawione, natomiast przeglądy mam co dwadzieścia. Zajrzyjmy do kompa i sobie to skasujemy z kompa, bo jak widzicie, nie ma tutaj opcji kasuj, kurczę. Dziwne. Może dopiero jak przekroczy ten, ten sto kilometrów, czyli będzie na yy, poniżej, tak? Czyli przekroczyliśmy już okres wymiany oleju, dopiero wtedy pojawi się tu reset. Widziałem tu reset. Dobra, przenosimy się do kompa i popatrzymy, ile ja przejechałem, w jakim czasie, bo tu wszystko będzie widać, nie? Dobrze, wejdźmy w licznik, czyli autoskan, licznik, no tu chyba żadnych błędów nie mam, jak sobie przypominam. No, co jest? Mam tu wszystko podłączone?
Jeszcze raz. Co tu mam? Błąd. No błąd w radiu, bo to M I P jest, tu antena, mam antenę cyfrową, ale chińską, więc tam olać. Słuchajcie, licznik. Wchodzimy w licznik. To jest, przypominam, Octavia, tfu, Superb dwa F L. Rok tam czternasty, więc tu jest licznik taki bardzo już bardziej rozbudowany niż normalnie. W każdym liczniku, zależnie od jego wersji, od jego oprogramowania, od auta jest to inaczej. Ja to pokazuję na Superbie dwa F L, bardzo prawdopodobnie będzie w Passacie B siedem, w Octavii dwa F L, w Golfie sześć, ale z licznikami dużymi, nie? Czyli z maxidotami. Moi drodzy, adaptacja. Ja mam ustawione, patrzcie, tu już Wam w tym filmie, co Wam dałem link, pokazywałem, co to jest E S I, tryb E S I lub S I A. To są standard, a to jest extended i to musi być wyłączone i tutaj mam C. S I T jest zwykłym, najzwyklejszym serwisem, który nie liczy nam, jak to powiedzieć, przebiegu, obciążenia, przejechanych, na jakich obrotach, co tam, ochrona termiczna oleju i tak dalej, i tak dalej, czyli to jest tak zwany long life. Nie, ja sobie tutaj przestawiłem, w tym filmie Wam pokazywałem, że mam przegląd standardowy, czyli co stałą ilość kilometrów. Tak, i to jest ten tryb. E S I nas kompletnie nie interesuje, Extended nas interesuje S I A lub S I T, zależy jak to tam zwał. S I A, zobaczcie. Moje, mo, moje S I A, maksimum jedenaście tysięcy. Czyli zostało mi sto, czyli przejechałem tak naprawdę ile? dziesięć tysięcy dziewięćset i, i, i no zgadza się, dziesięć tysięcy dziewięćset, pokazuje sto, że mi sto pozostało. trzysta sześćdziesiąt pięć dni sobie wpisałem, czyli ja zmieniam olej albo co roku, albo co jedenaście tysięcy. Czy tam dwanaście, jak tam przyjadę kawałek dalej, to nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby go zmieniać w miarę często. A fix to był ten drugi, co wam mówiłem, co mam, mam co dwadzieścia tysięcy lub dwa lata. Ile przejechałem? czternaście tysięcy dziewięćset, ile tam było? pięć sto. Dokładnie było pięć sto, czyli z dwudziestu tysięcy przejechałem czternaście tysięcy dziewięćset, zostało pięć sto do tego y, jakiegoś tam serwisu. Nie wiem, co ja sobie wtedy ustawiłem. pięć sto to by było dwieście pięćdziesiąt dwa, to coś chyba olej w D S G sobie coś ustawiłem. Um, znajdźmy sobie tego, to już nie będzie, S I A, S I A, S I A, fix, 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 S I A, Gdzie to jest, żeby zobaczyć, ile przejechałem dokładnie. E S I Resetting, S I A, Oil Level Status Selection. Takie dwie są dwie opcyjki, czyli ile czasu przejechane od ostatniego resetowania. To są, to są, e, maksimum, to są maksymalne wartości, czyli ta, przy której Wam się będzie dar. Ale jest gdzieś coś takiego jak przejechana wartość od ostatniego kasowania. Chcę zobaczyć, czy to się zgadza, czy przejechałem te tam dziesięć tysięcy dziewięćset. Z jedenastu jak zostało sto, to dziesięć tysięcy dziewięćset. Widzicie gdzieś? Mówcie mi. Tu jest E S I. O, tutaj. To nie będzie, przepraszam, nie będzie w S I A, tylko w E S I. Czyli w Extended, w, czy to mamy Extended, czy mamy S I A. Nie jest to serwis rozszerzony, tylko zwykły. dziesięć tysięcy dziewięćset, no jak mordę szczelił tutaj. Zobaczcie, a tutaj jeszcze time. dwieście siedemdziesiąt trzy dni, czyli widzę sobie, że przejechałem przez, przejechałem przez dwieście siedemdziesiąt trzy dni, gdzieś jedenaście tysięcy prawie. Jaka to jest dwieście siedemdziesiąt trzy dni, to ile to jest miesięcy? Ja według moich zapisek olej, ostatni olej zmieniałem w listopadzie. Mam sierpień, olej, listopad, sierpień, dziewięć miesięcy, dziewięć razy trzydzieści, dwieście siedemdziesiąt, jak mordę szczelił, dobrze, jak dokładnie liczę. I od razu widać, że tu się nie da okantować, nie? Jak, w jakiś sposób. E, moi drodzy, to przebieg mam dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące. No tak, i przed chwilą zmieniałem olej, a poprzedni raz to był dwieście pięćdziesiąt jeden w listopadzie, także ja tam dużo nie jeżdżę, jak widzicie. Latem motocyklem, nie jeżdżę też codziennie do pracy, więc wiadomo. Czy tutaj jest kasowanie? Powiem Wam tak. Jest opcja Warning Active, czyli zapaliło mi się już, no nie zapaliło mi się, ale już drze się, nie? Tak, że sto kilometrów zostało, więc już jest warning. Mógłbym to wykasować bezpośrednio stąd, ale zrobimy to po bożemu, ponieważ no tu, jak widzicie, na liczniku nie ma, na liczniku nie ma opcji reset, a powinna być. Nie wiem, czemu nie ma. Jak ktoś wie, napiszcie w komentarzach, czy to się pojawi, po... Nie chcę już jechać, yy, jeszcze sto kilometrów, żeby zobaczyć, czy pojawi mi się reset, ale wydaje mi się, że w Octavii kiedyś resetowałem i nie było najmniejszego problemu. A to w Superbie nie ma. No dobra, no załóżmy, że nie ma. Czyli ja mam ustawione, moi drodzy, mm, nie, tutaj w E S I, jak widzicie, nie można ustawić w Extended, nie można ustawić, yy, żadnego czasu lub maksymalnej ilości przebiegu, przy którym będziemy, będzie darło się o wymianę oleju, bo E S I nie działa. Natomiast w E S I możemy tylko obejrzeć przejechany dystans od ostatniej inspekcji, tak? Gdzie to jest?
Dystans od ostatniego kasowania zgadza się i czas od ostatniego kasowania. Pomimo że to S I jest wyłączone, Extended, i my posługujemy się S I A, no to w tych dwóch wartościach, w tych dwóch komórkach adaptacji możemy sobie to obejrzeć. Natomiast ile my chcemy kilometrów, żeby nam wyskakiwało, to robimy właśnie już w S I A lub ile dni. Ja mam te jedenaście, ustawię sobie te jedenaście, tak. I teraz taką opcję, żeby to skasować, to w liczniku robi się poprzez S R I Reset, czyli wchodzimy w V C D S na jego główną stronę i tu mamy S R I Reset. On teraz sobie cały licznik odczytuje te wszystkie komórki adaptacji, które przed chwilą sobie obejrzeliśmy. No, widzicie, jak tu pięknie wygląda. Reminder status, to co przed chwilą oglądaliśmy, jest active. Przejechane dni, tu jakieś, nie wiem co to są, no to są te S I, jakość oleju, sadza, obciążenie termiczne. No a to jest moje, to co ja chcę, żeby mi się ustawiło. Teraz zobaczcie, jeżeli ja wybiorę Reset S I Oil, to tu wskoczy tylko zero, nic tu więcej się nie zmieni. Jak wybiorę Reset Fix i O S I, no to Fix to jest właśnie ten drugi przegląd, który mam na dwadzieścia tysięcy. Fix mam, o patrzcie, dwadzieścia tysięcy i siedemset trzydzieści dni, czyli dwa lata. Przejechałem tyle i przez tyle dni. Pytanie, kiedy to było kasowane, nie? Pytanie, kiedy to było kasowane, bo, do, bo tak naprawdę nie wiem. A te wszystkie extended, extended, extended są nieaktywne. Ja nie chcę kasować tego fixa, czyli tej inspekcji zwykłej, tylko inspekcję olejową. I w inspekcji olejowej, moi drodzy, tu wskoczy warning nieactive, no czyli zniknie warning. Tutaj wskoczy zero, tu wskoczy zero, no bo to resetuje, tak? dziesięć dziewięćset przejechałem, dwieście siedemdziesiąt trzy dni, tu wskoczy zero, tu nie wiem, co powskakuje. S I A maximum time to service, tak. No to się uzupełni, to się uzupełni. Tu jest jedenaście, sto siedemnaście, nie, jedenaście siedemset, jedenaście, coś tam, czternaście. Ja tu się kiedyś bawiłem. No i zróbmy to, tak?
Nie wiem, czy ja nie chcę sobie ustawić na dwanaście. Co, jak myślicie? Ustawimy na dwanaście, to nam pokaże, że następny przegląd za dwanaście tysięcy. Nie, dobra, jedenaście mam ustawione od jakiegoś czasu i to jedenaście się robi. Perform S R I. I on to robi z automatu. Jeżeli macie ustawiony serwis Extended, no to teraz to też wam skasuje i ustawi wam, yy, że wasz przegląd olejowy będzie piętnaście minimum, a maksymalnie trzydzieści. I już patrzcie, resetting tu jest pusto. Jak wejdziemy sobie z powrotem w licznik, to zobaczycie, że w tych, nie, albo nawet nie w licznik, bo to tutaj ładnie widać w tej tabelce. Zobaczcie, w tym S R I reset tutaj ładnie widać. W jednej tabelce, nie? Nie trzeba tam latać po tych. I co mamy? E, dystans przejechany od inspekcji, czyli od tego resetowania zero. Ilość dni zero. To też się skasowało. Tu maksimum jedenaście tysięcy lub trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tu jest dwadzieścia tysięcy lub siedemset trzydzieści dni. No i to sobie, to sobie ten fiksy liczą swoją drogą, to jest to tak jakby jeden podlicznik, który sobie liczy, a moje S I A to jest drugi podlicznik. No i teraz inspekcję mamy zresetowaną. No co, inspekcję mamy zresetowaną. zero, zero, zero. No i zobaczmy, co się pojawiło tutaj. Przegląd info. Wymiana oleju za jedenaście tysięcy i trzysta sześćdziesiąt pięć dni, bardzo ładnie. A przegląd za pięć tysięcy sto. pięć sto to będę miał D S G, dwieście sześćdziesiąt, dwieście, no jakoś tak. No tak sobie to ustawiłem, tam się bawiłem. Ten drugi przegląd to jest, wiecie, tak mówię wam, dla, dla, dla przypomnienia, tylko i wyłącznie dla przypomnienia wam, żeby zrobić, e, inspekcję serwisową. Nie jest to inspekcja olejowa. To są dwa różne podliczniki, które można sobie ustawić tak, jak ktoś sobie lubi. I ja tutaj na przeglądach mam to, co chciałem. Piękna sprawa. Nie ma reset, no ale to dziwne. Nie będę tutaj się wymądrzał. No i mam dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące, jedenaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt trzy będzie następny, następna wymiana oleju, to będzie pewnie latem. No i tyle. Czyli dwa razy w roku zmieniam. Nawet nie, to będzie sierpień, listopad może. Może październik. W przyszłych wakacjach. Teraz zmieniałem z listopada. W listopadzie do końca sierpnia praktycznie przejeździłem.
Listopad do końca sierpnia. No, no to ja tak co półtora... Olej. Zmieniam dwa oleje na półtora roku. O. Bo ja nie robię dwudziestu tysięcy rocznie, więc spoko. No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Przypomnienie w stosunku do tamtego filmu. Pięknie. Pięknie, elegancko. Olejek wymieniony. Temat załatwiony. Mogę sobie jechać do Ocypla na zlot Octavii Klubu Polska. Pozdrawiam, moi drodzy. Trzymajcie się. Hej!